Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus w kolejnym odcinku z cyklu Korki we wtorki. Tym razem zajmiemy się zbiorami wypukłymi, zagadnieniem, które niektórzy z Was poznają na analizie w pierwszym semestrze, zwłaszcza na studiach matematycznych lub też na fizyce, a niektórzy z Was na przykład mają do czynienia z nim gdzieś tam hen daleko na studiach magisterskich, kiedy wydawałoby się, że matematyka powinna się już zakończyć. Zagadnienie bardzo ciekawe, poznamy za chwilę kilka definicji zbioru wypukłego, natomiast na tę chwilę chciałabym dla tych, którzy słuchają mnie po raz pierwszy, przedstawić się. Mam na imię Dominika i od ponad 20 lat zajmuję się pomaganiem właśnie i studentom, i licealistom, osobom uczącym się w technikum z matematyką. I do tej pory już tysiące osób skorzystało z mojej pomocy w formie zajęć indywidualnych, na które bardzo serdecznie zapraszam. Można napisać maila i powiem szczegóły, jak i w formie filmów, które możecie oglądać właśnie na kanale Matematyka na Plus. I w tym roku postanowiłam otworzyć własną platformę z kursami, czyli kursynaplus.pl, gdzie znajdziecie kursy z matematyki online. Będzie się oferta stale powiększała. Zachęcam, żeby pisać na maila, jeżeli widzicie potrzebę jakiegoś kursu, bo na przykład wasza cała grupa nie może sobie z czymś poradzić, z jakimś przedmiotem i chętnie byście skorzystali z takiego kursu online. Wracając do naszego zagadnienia, zbiór wypukły, definicja. Zbiór C, który jest zawarty w przestrzeni R do N, bo może to być jakiś wektor, jest wypukły, jeśli dla dowolnych dwóch punktów x, y, które należą do tego zbioru, to jest bardzo ważne, że wybierzecie sobie jakieś dwa dowolne punkty należące do tego zbioru oraz dowolnego skalara lambda, który należy do przedziału 0, 1, punkt z, czyli taka kombinacja lambda x dodać 1 minus lambda y również należy do C. Oczywiście te literki możecie sobie powymieniać na takie, które macie w waszych skryptach, w waszych wykładach. To nie ma znaczenia, natomiast są tutaj dwie bardzo ważne informacje. Pierwsza, którą już wcześniej podkreśliłam, że bierzecie sobie dwa punkty, dwie liczby, w zależności od tego, w jakiej przestrzeni jesteście, dowolne, nie podstawiacie przykładowych, tylko dowolne, które należą do waszego zbioru. A co to znaczy, że należą do zbioru? Za chwilę zobaczycie konkretny przykład, natomiast ja już teraz nadmienię, że jeżeli macie podany w zadaniu jakiś zbiór, ten zbiór zazwyczaj będzie miał podany jakiś warunek. Będzie na przykład napisane, że to są liczby, punkty takie, że to jeżeli coś należy do zbioru, to znaczy, że spełnia ten warunek. I to jest najważniejsza rzecz, którą musicie na sam początek jakby zrozumieć i ogarnąć. Jeżeli już to ogarniecie, to tak naprawdę będzie to wszystko miało dalszy sens.
I musicie w takim razie jeszcze wziąć pod uwagę pewne lambda. I to lambda to nie jest tak, że ono już na starcie musicie wiedzieć, jaką ma wartość, tylko na samym końcu wy musicie wiedzieć, że bez względu na to, jakie lambda podstawicie z tego przedziału, to to z, które Wam wyjdzie, nadal będzie należało do C. Czyli jeżeli się zdarzy, że ja podstawię 0, ale mój z dla zera nie będzie spełniał tego, że nie będzie należał do C, no to znaczy, że nie jest zbiór wypukły. Bo pamiętajcie, że tu jest dowolne dwa punkty, dowolne lambda. I zachęcam, że jeżeli czytacie definicję, czy to zbioru wypukłego, czy innego, żebyście zwracali uwagę właśnie na te kwantyfikatory. Istnieje dla każdego i według tego potem wyciągali wnioski, bo często widzę na kolokwiach, egzaminach, że wyciągacie błędne wnioski, ponieważ wy myślicie, że jeżeli znajdziecie chociaż jedno, no to to już pasuje. Nie, to ma być właśnie dla dowolnego. I za chwilkę przeliczymy sobie przykład, gdzie sprawdzimy, czy dany zbiór jest wypukły, a następnie go narysujemy i będziemy na razie bazować tutaj w przestrzeni R do drugiej, ale będzie można analogicznie sobie robić zadania z wyższymi wymiarami. Wykaż, że zbiór A jest wypukły i podaj ilustrację graficzną tego zbioru. Rozpoczniemy od wypukłości i chciałabym, żebyście takie dowody przeprowadzali krok po kroku. Nie uciekajcie, nie starajcie się przeskoczyć jakiegoś kroku, bo cały zapis stanowi pewną konstrukcję, która jest dosyć istotna, bo wy potem będziecie korzystać z tego w późniejszych etapach zadania. Pierwsza część tego zadania to przede wszystkim musicie wziąć dwa dowolne wektory, bo mamy przestrzeń R do drugiej, która należą do zbioru A. Czyli biorę sobie powiedzmy wektor x, czyli będzie x1, x2, który należy do zbioru A, oraz y1, y2. Mogę je podpisać w taki sposób, ale oczywiście ja wiem, że to nie jest x, y typu 1, 2, 3, tylko to są wektory, bo pamiętajcie, by dobrać to odpowiednio do danego wymiaru. Czyli te wszystkie szczegóły muszą być tutaj spełnione i też ten y należy do zbioru A. Możecie wektory pisać pionowo, tak jak jesteście nauczeni tutaj, że tak powiem, proszę już się trzymać tych swoich zapisów. I teraz, jeżeli ja wiem, że mój x należy do A, to wiem, że spełnia warunek zbioru A. Warunkiem zbioru A jest to, że wartość bezwzględna pierwszej plus wartość drugiej współrzędnej, bezwzględna oczywiście, mają być mniejsze równe 1. Czyli zapisuję, że to jest równoważne temu, że zachodzi właśnie, że x1 w wartości bezwzględnej plus x2 w wartości bezwzględnej są mniejsze równe 1. I podobnie w przypadku y zapisuję ten sam warunek.
I to jest moje założenie, ponieważ ja biorę dwa dowolne elementy ze zbioru A. I to są właśnie dwa dowolne elementy. Nic konkretnego nie podstawiacie. Wy nie bierzecie sobie jakiegoś przykładowej na przykład 1, 2, jakichś współrzędnych. Nie, to ma być dowolne. I teraz wiem, że mam jeszcze lambdę, którą też sobie biorę i ona ma być dowolna, ale z przedziału 0, 1 i na razie z nią za dużo rzeczy nie robię. Ja nie nazywam jej jakoś, to jest skalar, to nie jest jakiś punkt, to jest przedział i to jest skalar, więc tu nie piszemy żadne lambda 1, lambda 2. I to jest krok numer 1. Krok drugi w badaniu wypukłości, możecie ten schemat, tak jak mówię, potem powielać sobie na inne przykłady, to jest zapisanie waszego zeta, czy jakkolwiek to zapisujecie. Czyli biorę sobie teraz moje z równe lambda x plus 1 minus lambda razy y i zapisuję zgodnie z tym, co mam powyżej, czyli moje x to jest x1, x2 i moje y to jest y1, y2. I teraz dokonuję różnych operacji na wektorach, mogę przecież przez skalar przemnożyć, mogę dodać, czyli możemy sobie w tym miejscu tutaj wymnożyć lambdę razy x1 oraz lambdę razy x2 i podobnie ten skalar mogę wymnożyć razy y1 i razy y2 i następnie to wszystko dodać. I ja już w tym momencie zapiszę wynik końcowy, natomiast dla tych, którzy nie widzą, możecie sobie najpierw wymnożyć, potem dodać. Czyli mój wektor z składa się z lambda x1 dodać 1 minus lambda razy y1 na pierwszym miejscu. Następnie mam lambda x2 dodać 1 minus lambda razy y2 na drugim miejscu. I pamiętajcie, że z też należy do R2, więc on nie może być jakąś liczbą, nie może się magicznie stać jakimś innym wymiarem, dlatego on się też składa z dwóch współrzędnych. I teraz te dwie współrzędne można sobie nazwać dla ułatwienia Z1 oraz Z2, ale oczywiście my nie będziemy korzystać z Z1 plus Z2, tylko chcemy my ostatecznie wynik mieć w x-ach i y-ach, bo tylko dla nich mamy jakieś założenia. I chodzi o to, że wy chcecie sprawdzić, czy ten Z należy do zbioru A. No właśnie, i to jest taka dosyć ciekawa część zadania, u wielu bardzo niezrozumiała, no bo jak ja mam sprawdzić, że Z należy? No musi spełniać warunek tego zbioru. Czyli ja teraz muszę zapytać się, czy pierwsza współrzędna plus druga współrzędna w wartościach bezwzględnych jest mniejsza równa 1 w odniesieniu do Z. Czyli ja muszę się zastanowić, tutaj napiszę to obok może na czerwono, Czy zachodzi coś takiego, czyli z1 plus z2, nie 3, tylko 2, jest mniejsze równe 1. I to, moi drodzy, ja tego nie wiem, więc tutaj stawiam znak zapytania, ponieważ pamiętajcie, żeby nie pisać czegoś, czego wy nie wiecie i na 100%. Ten znak zapytania mnie troszeczkę tutaj asekuruje, ale często widzę, że zapisujecie i tak bezwiednie zaczynacie po prostu tak stwierdzenie, to zachodzi. A tak naprawdę wy to macie udowodnić, <laughs> więc nie możecie zapisać, że to zachodzi. I zaczynają się kombinacje, przeniesienia, jakieś nierówności. Nie, nie, nie. Ja sobie zapisałam tylko to, co chcę udowodnić, żebyście wy widzieli, do czego ja dążę, natomiast zaczynam od zapisania tej lewej strony. No i zacznę tu to robić pod spodem i to jest mój krok trzeci. Czyli mam tutaj moją nierówność po lewej stronie, czyli mam moduł Z1 dodać moduł Z2 i wpisuję za Z1 oraz Z2 te moje współrzędne. Czyli mam tutaj co? Moduł lambda x1 plus 1 minus lambda y1 i tu mam lambda x2 dodać 1 minus lambda y2, koniec. I ja dalej nic nie wiem. I co teraz? No właśnie, teraz jest najciekawsza tak naprawdę część całego zadania, czyli wykorzystanie wszystkich Waszych umiejętności i wiadomości na temat elementów tego tutaj, tych działań. Czyli my mamy wartość bezwzględną. No i teraz słuchajcie, no pewnych rzeczy Wam też na studiach nie podadzą, bo one są jeszcze z czasów pierwszego semestru, jeżeli jesteście na wyższych, <laughs> że tak powiem, latach, albo są nawet gdzieś tam z rozszerzenia, albo są one na tyle oczywiste, że musicie sami do nich dojść. No i tu sprawdźcie po prostu własności danego działania. I jedną z własności naszego działania, czyli wartości bezwzględnej, jest to, że jeżeli mamy wartość bezwzględną z a plus b, to to jest mniejsze równe od a plus b rozdzielone. No i to jest tak zwana nierówność trójkąta. Przepraszam, nie nierówność trójkąta. To jest jeszcze inna kwestia, ale też niektórzy mówią na to nierówność trójkąta, natomiast tutaj nie chciałabym wprowadzać w błąd. I teraz chodzi o to, że możecie sobie to sprawdzić, możecie to wykazać, bo też niektórzy z Was wykazywali to gdzieś w pierwszych tygodniach na studiach matematycznych. I teraz o co chodzi? Jeżeli ja sobie wezmę dwie dowolne liczby, dowolne, nie ma znaczenia, czy one będą dodatnie, czy ujemne, czy zero, no to faktycznie tak zachodzi. Na przykład gdybym wzięła ujemne, to jest oczywiste, bo jeżeli bym wzięła na przykład minus 1 plus 3, no to mam 2. Minus 1, to, wartość bezwzględna to jest 1, no i 3, no, czyli widzicie, że dla ujemnych to będzie oczywiste. Ale najważniejsze, żebyście zobaczyli to przy dodatnich, bo mamy wówczas na przykład 4 plus 6 to jest 10, no i po drodze mam też 10, czyli dla dodatnich będzie zachodziła tutaj równość, ale dla mieszanych będzie tutaj i będzie po prostu zachodził znak mniejsze równe. I to można wykazać formalnie, bez podstawiania przykładów. Zachęcam, bo tutaj nie będziemy się tym zajmować dokładnie, ale ja mogę to użyć. Mogę to użyć. I teraz moim A w tym przypadku jest ta pierwsza część, czyli mam tutaj A, a to jest moje B. Czyli w tym momencie, zobaczcie, pojawia się coś, co bardzo nam służy, coś, co bardzo chcemy uzyskać, czyli chcemy uzyskać znak nierówności i to jeszcze w tę stronę. I właśnie na tym polega dowodzenie tych warunków, że wy patrzycie na to pod kątem tego, w którym kierunku ja mam iść, jakie własności, ale nie robicie tego na siłę, tylko próbujecie używać albo wcześniej udowodnionych własności, albo jakichś własności indukcyjnych, które na przykład gdzieś też robiliście, albo możecie znaleźć w książkach i na tej podstawie po prostu tworzycie te nierówności, równania, cokolwiek jest w tym zbiorze A. Czyli mam tutaj mniejsze równe i rozdzielam. Czyli mam tak, lambda x1 dodać 1 minus lambda y1 dodać lambda x2 dodać 1 minus lambda y2. Tak, bo tutaj żebym nie pomyliła współrzędnych, jeszcze raz zerknę, jest ok. I teraz tak, co z tym dalej zrobić? Następna własność, która dotyczy wartości bezwzględnej, że skalar mogę wyłączyć przed. I jeszcze jedna sprawa jest istotna a propos tego skalara. Ten skalar jest nieujemny, bo on jest w przedziale od 0 do 1, więc co więcej, ja mogę go wyłączyć i jeszcze opuścić wartość bezwzględną, czyli mogę to zapisać jako lambda razy x1 i tutaj też będzie nieujemne, czyli mogę zapisać jako 1 minus lambda razy y1, dodać lambda razy x2, dodać 1 minus lambda razy y2. I teraz tak, co dalej z tym zrobić? Dalej to jest najwyższy moment, żeby po pierwsze poporządkować, ale też jednym okiem zerkać sobie dokładnie w te miejsca, w wasze założenia, o których proszę nie zapominać, ponieważ po to wyście to zakładali, żeby w którymś momencie waszego zadania to użyć, ale byle nie za szybko, żeby też w jakiś porządek tutaj był. Czyli na początek robimy tak, że sobie wyłączamy lambdę, bo mamy ją i tutaj, i tutaj, i zapiszę sobie w nawiasie, że to jest wartość bezwzględna z x1 dodać wartość bezwzględna z x2. Następnie mogę sobie wyłączyć 1 minus lambdę, bo też jest tutaj, powtarza się w obu przypadkach, i mam wartość bezwzględna y1 dodać wartość bezwzględna y2.
I co się dzieje? Zaglądam sobie jednym okiem na moje założenia i widzę, że cały ten nawias jest mniejszy równy 1 i ten drugi nawias też jest mniejszy równy 1, co oznacza dla mnie, że tu się pojawia kolejna nierówność i to w dobrą stronę, bo czasami widuję, że nagle magicznie pojawia się nierówność w drugą stronę, co też nie do końca jest poprawne. I zostaje nam tutaj po prostu co? Lambda razy 1 dodać 1 minus lambda razy 1. I teraz trzeba wyciągnąć wnioski. Jeżeli tu stanęliście na tym etapie, to nie próbujcie kombinować już, co ja mam wstawić za lambdę, tylko weźcie, wymnóżcie te nawiasy, zredukujcie wyrazy, zróbcie jakiś porządek. Czyli mamy lambda, dodać 1 minus lambda i wychodzi nam nagle 1. Czy tak ma wyjść zawsze? Nie. Tu się może wydarzyć wszystko, natomiast najważniejsze, żebyście teraz wyciągnęli poprawne wnioski. I teraz tak, spójrzmy jeszcze raz, co my chcemy udowodnić. Chcemy udowodnić, że te moduły są mniejsze równe 1. No, prześledźmy. Tu mamy mniejsze równe, tu mamy mniejsze równe i na końcu wyszła nam jedynka. No to udowodniliśmy, że moduły są mniejsze równe 1. Czyli wykazaliśmy to, ale czy ja już mogę iść do domu i powiedzieć, że wszystko jest ok? Nie. Pamiętajcie, żeby zwrócić uwagę na lambdy, bo to jest cały tutaj, że tak powiem, bohater dnia naszych zbiorów wypukłych. Pytanie jest, czy dla dowolnego lambdy należącego do tego przedziału ta nierówność zachodzi. No i <laughs> część z Was, jak pytam właśnie w tym zadaniu czy podobnym, mówicie, no ale ja nie wiem. Okej, jeżeli po tej stronie nie ma lambdy, to znaczy, że czy istotna jest wartość lambdy, którą podstawię? No nie, bo przecież bez względu na to, co ja tu wstawię za lambdę krok wcześniej, ona mi się skasuje. Więc ja mogę wstawić jedną drugą, oczywiście z tego przedziału 0, 1, cokolwiek, ona i się tak czy tak się zredukuje. Dla mnie zatem oznacza to, że bez względu na to, co ja wstawię za tą lambdę z tego przedziału, nierówność będzie zachodziła. Wniosek, mój z o takiej postaci należy do zbioru A. A zatem nasz zbiór A jest wypukły, czyli tutaj sobie dopiszemy, jeszcze powinniśmy się zmieścić, czyli A jest wypukły. No i te zadania wyglądają różnie, w zależności od tego warunku tak naprawdę, który tutaj macie. Raz są ciekawsze, raz troszeczkę łatwiejsze, natomiast to jest tak, że musicie trochę ich policzyć. Jeżeli wiecie, że to będzie na pewno na waszym kolokwium, sprawdzianie, To proszę nie robić tak, że wyliczę ten najłatwiejszy, ja już wiem, o co chodzi. Nie, ponieważ się zdarzy, że będziecie mieć tutaj jakieś potęgowanie albo jakieś nagle wskoczą inne rzeczy i okaże się, że nie jesteście w stanie sobie z tym poradzić, bo nie znacie przekształceń, które lub też własności, które są dla danych działań po prostu charakterystyczne. Dlatego tak istotne jest, żeby się tutaj z tym dosyć mocno zapoznać. Część z tych własności wykładowcy podają, warto zajrzeć do skryptów, warto chodzić na wykłady czy na ćwiczenia, ale część musicie sobie znaleźć gdzieś osobno w różnych książkach. I to jest, moi drodzy, koniec tego przykładu i tym samym koniec naszego dzisiejszego spotkania. Gdybyście mieli pytania, gdybyście gubili się dalej w tych zbiorach wypukłych lub też w innych zagadnieniach, zachęcam na zajęcia indywidualne. Szczegóły podam na maila lub może maila możecie też w komentarzu zapytać o maila, jeżeli go nie jesteście w stanie znaleźć, też tutaj chętnie odpiszę. No i cóż, moi drodzy, przeanalizujcie sobie ten przykład, przeanalizujcie sobie definicję, nie bójcie się tej teorii, ona tu jest akurat niezbędna, żebyście znali definicję zbioru wypukłego, bo inaczej nie będziecie wiedzieli nawet, jak sprawdzić, bo nie będziecie wiedzieć, co sprawdzacie. Więc tutaj nie uciekamy. Ja dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam przede wszystkim na kolejne. Moi drodzy, życzę wszystkiego, co najlepsze i do usłyszenia.